Cześć! Opowiem Ci dzisiaj o głaskaniu. Głaskaniu psów oczywiście. Każdy pies jest inny, każdy lubi inny rodzaj dotyku. I choć wydaje się, że w głaskaniu nie ma absolutnie nic skomplikowanego, że po prostu wyciągam rękę, dotykamy psa, poklepujemy, przegłaskujemy, to tak naprawdę warto wiedzieć, co robić, żeby to było dla psa przyjemne, czego unikać, w jaki sposób psa dotykać. Ja nazywam się Dorota Barańska, jestem behawiorystką, trenerką, zoopsycholożką, pracuję w Czerwonym Piesku. Jak powiedziałam, każdy pies jest inny i to, że twój jeden pies uwielbia, kiedy łapiesz go za uszy, tarmosisz, przytulasz jego głowę, a wręcz on sam pcha swoją głowę pod twoją pachę, nie oznacza, że w taki sposób możesz pogłaskać innego psa, albo że na przykład twój drugi pies będzie lubił dokładnie ten sam dotyk. Zawsze patrz na to, co mówi do ciebie pies, którego głaskasz. Unikaj głaskania na siłę i pies doskonale ci to pokaże. To nie musi być od razu warczenie, gryzienie, chociaż w skrajnych przypadkach tak się zdarzy, ale na przykład jeżeli pies kuli uszy, odwraca głowę, unika kontaktu z tobą, wzrokowego, próbuje odejść, to znaczy, że to, co w danym momencie robisz, niekoniecznie mu się podoba. I może tutaj chodzić o to, że nie lubi tego konkretnego dotyku, nie lubi głaskania po głowie, nie lubi głaskania po grzbiecie, albo w tej sytuacji sobie tego nie życzy. Ponieważ nawet największy przytulas kanapowy, który wieczorami po prostu daje sobie zrobić ze sobą wszystko, w sytuacji na przykład na spacerze, w treningu, będzie psem, który nie znosi dotyku i nie będzie sobie tego życzył. Dlatego zawsze patrz na sytuację, w której chcesz psa pogłaskać. Wiele psów nie lubi głaskania po głowie. Głowa jest dość wrażliwym punktem, zwłaszcza jeżeli na przykład nachylimy się nad psem, nad tą jego głową, wyciągniemy rękę, poklepiemy go z góry. Wiele psów tego po prostu nie lubi, zwłaszcza jeżeli coś takiego robi osoba, której one za bardzo nie znają, które, albo której nie ufają, a jednocześnie większość osób w ten sposób głaszcze psy, nawet obce. Pada pytanie, czy mogę pogłaskać psa, po czym natychmiast ręka tej osoby ląduje między uszami psa i poklepuje po głowie. I to tak naprawdę jest najmniej lubiany przez psy dotyk. Większość psów lubi głaskanie po boczku, głaskanie po udach, takie przegłaskiwanie po szyi. I jak damy psu możliwość, to większość z nich nawet się ustawi w taki sposób, żeby pokazać nam, gdzie chciałyby być pogłaskane.
Warto też właśnie poczekać na to, co pies nam tutaj pokazuje, a jeżeli odchodzi, odwraca się, no to po prostu go w danym momencie nie głaskajmy. Również nigdy nie pozwalajcie, ani wy tego nie róbcie, ani nie pozwalajcie dzieciom podchodzić do głaskanego psa od tyłu i dotykanie na przykład za ogon albo za łapę. Zwłaszcza jeżeli pies jest czymś innym zajęty, może zareagować odruchem, wystraszyć się, odwrócić, kłapnąć zębami albo nawet ugryźć. Więc nie róbcie tego absolutnie z obcymi psami, ale również jeżeli na przykład wasz, wasz własny pies jest czymś zajęty, no to nie straszcie go podchodząc nagle do niego z tyłu, bo prawdopodobnie on się zorientuje, że to jednak wy jesteście, ale no niepotrzebnie dokładać mu taki stres, bo głaskanie ma być dla psa przyjemnością, tak? I dotyk naszej dłoni ma oznaczać coś przyjemnego, więc nie straszmy psa, nie łapmy go za ogon, bo troszeczkę zaburzamy tutaj tą więź i sprawiamy, że pies może się troszeczkę nas wystraszyć. Nie dotykajcie nigdy, nie dotykaj nigdy żadnego obcego psa bez pozwolenia opiekuna. A właściwie to tak naprawdę spytaj się tego psa, czy on sobie życzy być głaskany, bo to, że opiekun mówi, tak, mój pies to w ogóle kocha się głaskać, można go tutaj sobie do-, pogłaskać, proszę bardzo, zapraszam, wcale nie oznacza, że ten pies to lubi, bo owszem, ten pies może uwielbiać głaski, ale od tego swojego opiekuna, a dlaczego ma lubić głaskanie przez kompletnie obce osoby? Czyli nawet jeżeli ktoś tam wyrazi zgodę na to, że możesz psa pogłaskać, no to sam popatrz, co zainteresowany albo niezainteresowany pies o tym myśli. Daj psu czas. Daj mu moment, żeby on mógł cię powąchać, możesz stanąć bokiem, możesz przykucnąć i na pewno nie rób czegoś takiego, żeby pchać rękę pod pysk psa. To też jest bardzo częste zjawisko. Dajemy po prostu psu naszą rękę, wysuwamy pod pysk, żeby mógł sobie powąchać. Pies tego naprawdę nie potrzebuje. Węch psa jest tak bardzo czuły, o wiele czulszy niż nas, że on nie potrzebuje tej ręki mieć pod pyskiem, a wsuwając rękę pod psa, trochę naruszamy już jego przestrzeń osobistą. Wyciągamy tą rękę w kierunku jego głowy, czyli miejsca, gdzie on nie lubi być dotykany. I jesteśmy dla niego obcy, więc on może już poczuć się niepewnie, poczuć się zagrożony. Dlatego po prostu dajmy psu podejść do nas, powąchać nas i jak będzie miał ochotę, to na pewno nam powie, że życzy sobie być głaskany. Nigdy też nie nachylaj się nad psem. To, że możesz się nachylić nad swoim psem i pocałować go w nos, wytarmosić, no nie znaczy, że będzie można coś takiego zrobić z obcym psem. W najlepszym wypadku ten pies po prostu się wyrwie i odejdzie, a w najgorszym zostaniemy ugryzieni w twarz. Psy naprawdę wysyłają przeróżne sygnały dyskomfortu, tego, że im się coś nie podoba i najważniejsze jest, żebyśmy my je odczytywali. Czyli jeżeli pies w trakcie głaskania zaczyna się kulić, zaczyna się spinać, znaczy to, że okej, coś jest nie w porządku. Jeżeli pies odwraca głowę, odwraca wzrok albo próbuje odejść, pozwólmy mu na to. Są też psy, które stosują taką technikę odpychania osoby poprzez lizanie. I one zaczynają osobę lizać po twarzy, po ręce i wydaje nam się, że ten pies bardzo chce kontaktu, ale te takie szybkie, trochę nerwowe liźnięcia są też prośbą o dystans. Czyli ten pies wcale nie chce być pogłaskany i wcale nie okazuje sympatii, tylko prosi, żebyśmy zostawili go w spokoju. I te sygnały bardzo często są błędnie odczytywane, ponieważ no, wydaje się, że pies tu liże, pies się odwrócił, nic się złego nie dzieje. Ale wielokrotne ignorowanie takich sygnałów może spowodować, że pies uzna, że skoro one nie działają, to trzeba być bardziej stanowczym. To tak samo, kiedy my o coś prosimy. Najpierw prosimy, potem przechodzimy w bardziej stanowczy ton. Jeżeli nie uzyskujemy tego, co chcemy, często przechodzimy do jakiegoś krzyku. No i w przypadku psa tym takim krzyknięciem będzie warczenie, kłapnięcie zębami, uderzenie łapami, odepchnięcie. A to są sygnały, których tak naprawdę nie chcemy, bo one też oznaczają, że pies naprawdę czuje się bardzo zestresowany. Czyli jak w zasadzie tego psa głaskać i czy w ogóle go dotykać? Oczywiście, że głaskać, dotykać, przytulać, jeśli to lubi, ponieważ no od już bardzo dawna dzięki naukowcom wiemy, że głaskanie psów powoduje wydzielanie oksytocyny zarówno w psie, jak i w nas, czyli dla obu stron taka sytuacja głaskania, przytulania, miziankowania jest sytuacją bardzo fajną, budującą więź, ale po prostu poświęćmy czas na poznanie naszego psiaka. Jeżeli on lubi być głaskany wyłącznie po boczku, no to głaskajmy go po tym boczku i nie zaczepiajmy tam za ogon, za łapy. Jeżeli on lubi po prostu przyjść i być blisko, położyć sobie pysk koło nas, no to też zaakceptujmy, że jest takim trochę psem niedotykalskim. Każdy pies naprawdę ma inne upodobania, tak samo jak my. I jeszcze jedna rzecz, o której bym Wam chciała powiedzieć. Jeżeli pies, który był mega przytulasem, który bardzo lubi się przytulać, w pewnym momencie zaczyna pokazywać dyskomfort, nie chce być dotykany, no to to może być ważnym sygnałem, żeby udać się do lekarza weterynarii i sprawdzić, czy coś się tutaj z psem nie dzieje, bo jednym z pierwszych objawów wielu chorób jest właśnie takie unikanie bliskości, unikanie dotyku. Czyli jeżeli w ogóle nie będziemy głaskać psa, to możemy też przegapić taki sygnał, że coś jest nie w porządku. Dlatego jak najbardziej głaskamy, przytulamy i najlepiej swojego psa, bo te obce psy mają swoich opiekunów do głaskania i niekoniecznie nas tutaj potrzebują. Żeby prawidłowo odczytywać, co pies nam mówi, warto się wyspecjalizować w psim języku i możemy Wam w tym pomóc. Jako zespół Czerwonego Pieska przygotowywaliśmy dla Was e-booka Tłumacz przysięgły psiego języka. Link do zakupu znajdziesz w opisie tego filmu. Myślę, że to jest bardzo ciekawa pozycja, która pomoże lepiej porozumiewać się z psami. A jeśli podobał Ci się ten film, polub, skomentuj, zasubskrybuj nasz kanał. A ja bardzo dziękuję za uwagę. Dorota Barańska.